Itadakimasu.
はーい。ここにいる納豆菌を
Biały ryż, no to trzeba tą zewnętrzną. Daikon ekstra chrupie. Yes, yes.
リンジャンプ。すごいちきちゃう。
Konnichiwa wszystkim, witamy. Dzisiaj gotuj z Aiko. Jak zwykle obiektyw brudny.
え？ Znów?
Znowu no. Dawno nie było odcinka Gotuj z Aiko, więc dzisiaj wracamy do naszej maleńkiej japońskiej kuchni i a, będziemy coś gotować. Aiko, co dzisiaj będziemy gotować?
Dzisiaj gotować, słuchajcie, natto.
O, coś co połowa ludzi uwielbia, połowa ludzi nienawidzi, czyli natto.
<laughs>
Robienie natto w domu jest dość, mm, no, rzadkie, więc no, może być to ciekawe, bo ja jeszcze też nie widziałem, jak Aiko to robi.
Mhm.
W ogóle pewnie jesteście w szoku, że dzisiaj jestem w innym swetrze, ale to dlatego, że po prostu jest teraz strasznie zimno u nas w Japonii. Wiem, nie jest to w nic w porównaniu do tego, jak jest w Polsce pewnie w zimę, ale jak na japońskie standardy to jest momentami dość zimno, więc się ciepło ubieram, a teraz, prawda, oprowadzam wycieczki w styczniu i muszę być ciepło ubrany.
Mm.
A jako standardowo, tak, Patagonia Team. <laughs> To jest, jej.
Team Patagonia, yeah.
A, no to co my tu mamy, tak? I o, oprócz natto będziemy także robić inne dzisiaj jeszcze dobre rzeczy. No dzisiaj będzie dużo takiego domowej kuchni, tak.
Mm. Najpierw gotujemy soi, bo długo trwa.
No to zazwyczaj w Japonii kupuje się w sklepie, ale też można zrobić samemu. Nie jest to jakieś specjalnie trudne, ale trzeba wiedzieć jak. Ja jakoś się ostatnio uczyła, była na takich warsztatach, pokazywali, jak to się robi. Więc tutaj mamy daizu, czyli no, soję. Można też z innych fasolek robić, ale no my tutaj mamy coś takiego. To jest w wodzie, teraz tak, wchłonie wodę i będziemy to teraz gotować. Aiko, dlaczego robimy natto w domu?
Mm.
Przecież to jest strasznie taniej, można za grosza kupić w sklepie.
Ale to jest orga, organic soy.
A, organiczne, okej.
Mm. Mhm. Organiczny natto kosztuje bardzo, bardzo drogie i faktycznie ja nie mogę widać w supermarket.
Okay. A. A, nie ma w sklepach nawet takiego.
Nie ma.
Mhm, dlatego robimy sami. No ale to też jest dość ciekawe.
Mm. Mhm.
Prawda, robienie takiego natto.
Drogie. 豆の種類を選べる。大きいとか小さいとか。あと、茹でるときに自分で硬さを調整できる。私はちょっと硬めが好きです。
Gotujemy czterdzieści minut.
Aiko ostatnio się wkręciła właśnie w robienie takich tradycyjnych japońskich rzeczy, natto i marynaty tsukemono, tego też dużo mam w domu.
Mhm. Mhm. Tak.
I ostatnio też miso, tak, robiła Aiko sama na warsztatach.
ででーん。
Wow. I to jest miso, tak?
味噌。
Do zupy miso, tak?
Tak.
Mm. Już jest gotowe?
Nie, będzie gotowe w październiku.
A, no to długo trwa, prawie rok, nie?
Tak. Mhm.
Mm.
To jest normalny soi i to e, czarny soi.
Aha, okej, dwa rodzaje będą, no i super.
Składniki miso jest soi, koji i sól.
Tylko tyle? To wszystko?
Tak. Wszystko.
O, okej. <laughs> Myślałem, że więcej jest. Ciekawe. No z koji, no w Japonii robi się naprawdę dużo rzeczy, w tym sos sojowy, sake.
Mm. Mm.
To jest no, niesamowita, niesamowita rzecz. To są takie, no, jak to nazwać, taka pleśń, prawda, która powoduje fermentację. No i tak jak widzicie, także i do miso się używa.
いわゆる甘みが強いお味噌、旨みが強いお味噌を作れるように麹は作ってもらって。みんなで作ったやつでいちねんもの。
ね。
黒くなるの。あ、ありがとう。
います。
どうぞ。
おいしい。
美味しい。
うん。甘いお味噌が。
うんうん。あ、そうだよね。この後泥団子も作りますので。
すごい楽しい。
<laughs> 黒。これでも黒何ってなるね。すごい。
Aiko, co dzisiaj dobrego robimy na kolację?
肉豆腐。
Tofu.
うん。
O, tofu z mięskiem.
うん。Tak.
Mm. Wołowym, wołowym, tak? Wołowina będzie.
Tak.
Przepraszamy za bałagan w domu, ale jak widzicie, nasz piesek ma dużo energii. <laughs>
ねえ。
I już nawet nie sprzątam tego, bo on właśnie jak posprzątam, to wtedy to wszystko znowu. <laughs> Tak, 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 tak. Znowu wszystko rozwala na boki. Taką ma zabawę. Na szczęście niczego nie, niczego nie niszczy, więc w sumie niech się bawi. Nie przeszkadza mi to jakoś specjalnie. Jednak ma dużo energii, aktywny pies, więc no, staram się z nim biegać rano. Robimy różne rzeczy, ale i tak byś chciał pewnie więcej, co?
Najpierw Aiko kroi por na takie dość duże kawałeczki, pięć centymetrów.
うん。
Co potrzebujemy, Aiko, do tej potrawy?
えー、nie za dużo. Tofu
To już chyba w Polsce można też kupić bez problemu.
i shirataki.
Shirataki. Taki makaron, ale z czego to jest shirataki? Ja nigdy nie wiem, co to jest.
Shirataki jest y, koniak. Emily, koniak.
Koniaku, koniaku. A to ten ziemniak taki japoński?
Mm.
What's koniaku?
Nie wiem, jak powiedzieć. Ale koniak jest bardzo uni unikalny, prawdziwa. I mirin to bardzo dużo. I
Do wszystkiego mirin w Japonii, sos sojowy, tak.
sól.
I sól. To wszystko? A jeszcze mięso.
Mm, mięso, tak. Coś jest.
Ale flaszka duża.
Otwieramy.
Ja jestem od otwierania, tak, i od e, filmowania.
To jest jak sake.
<laughs> No tak, no to jest e, butelka jeden przecinek osiem litra, tak zwana isiobin. Często tak się podaje e, sake w Japonii, nie? W takich dużych butelkach, szczególnie w restauracjach, w barach.
Pachnie?
Pachnie ładnie, super. A propos sake, skoro już jesteśmy przy tym temacie, tak jak wiecie, no ja się fascynuję sake i staram się promować w ogóle sake, także wśród moich klientów, których oprowadzam po Japonii. Często robimy sake tastingi. W lutym zapisałem się na zaawansowany kurs e, eksperta od sake, z takim znanym ekspertem od sake e, w Japonii. E, I no, będę się uczył o sake, jak degustować sake, rozwijał swoją wiedzę. Mam nadzieję, że ten kurs pomoże mi troszkę właśnie pójść w tym kierunku jeszcze bardziej. Chciałbym bardziej, chciałbym poznać bardziej ten świat sake i mam nadzieję,
Przepraszam.
chciałbym bardziej poznać ten świat sake i mam nadzieję, że ten kurs mi w tym pomoże. Więc spodziewajcie się odcinka o sake, ponieważ także odwiedzimy kilka browarów sake w trakcie tego kursu. Postaram się troszkę nagrać i opowiem także o swoich doświadczeniach właśnie na tym kursie. Tofu przygotowane, shirataki. Trzeba pozbyć się tej wody. To jest filtr. Zawsze nas pytacie w komentarzach, co to jest na kranie? To jest filtr. Można pić kranówę w Japonii, ale z filtrem trochę lepiej smakuje po prostu. Winek, teraz dywan, tak?
Sos sojowy, trzy spoon i mirin. Ciężko. <laughs> 大丈夫かな。
Pomóc ci? <laughs> Pomogę ci, czekaj, czekaj.
O, nie, nie wiem ja.
Dasz radę? Okej, ja trzymam też.
Mm.
Trzymam od tyłu.
Jeden, dwa.
Jest za duża ta butelka, jest niewygodne. Fubendajo w cenie.
うん。な小さい瓶に移し替えないと。
Dodaję wszystko. Mięso później. Ten garnek jest bardzo specjalny, więc nie potrzeba dużo wody. Emil, dzisiaj mamy wagyu.
Wow! No, eleganckie mięsko.
Mhm.
Wołowina Wagyu.
Tochigi ken.
Tochigi? Okej, no nie jest to Kobe, ale <laughs> też okej.
Mhm.
Kobe beef to ja jem ciągle z klientami, więc nie muszę jeść.
Mm. Tanie wa wagyu.
<laughs> Tanie Wagyu, no.
Tak.
Linchan zobaczył mięso.
Nie, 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 nie. Nie, to, to nie to chuj.
<laughs> Jak ogonek lata na boki.
O?
O! Trochę jak nikujaga wygląda.
Mm, 肉じゃが豆腐バージョン。
<laughs> No faktycznie, wrzucić do gara, zalać tym sosem i teraz mięso i tyle, nie?
Mhm.
Prościzna.
Mm.
Myślę, że składniki dałoby się w Polsce kupić. Pytanie, czy jest taka wołowina pokrojona, nie? Czy można coś takiego dostać? No, bo trzeba samemu jakoś ładnie pokroić. Trochę tak, no.
Mm.
Jestem głodny.
He? Yushu? Jeszcze nie ma, Emil.
Wiecie, jak o mnie japońska żona dba? Ostatnio w ogóle wróciłem na siłownię, zacząłem trochę trenować więcej. A to dzięki temu, że wreszcie mnie plecy nie bolą. Udało mi się wyleczyć plecy po długiej terapii, <laughs> chodzeniu do kręgarza. Ostatnio też znalazłem nowego lekarza, który mi pomógł i już nie mam tych strasznych bólów, które mnie męczyły przez prawie dwa lata po wypadku. Także mnie bolało właśnie wtedy, miałem wypadek rowerowy i też przez to, że tak dużo pracowałem z ciężkim plecakiem na Uberze i nie tylko, ale na szczęście już jestem wyleczony, w pełni sił, gotowy na nowy sezon i mogę wreszcie wrócić do formy i trenujemy. Aiko, co to za liście? O co tu chodzi?
E, która natto.
Donato liście? To jest z liśćmi robione?
Natto są tutaj.
Tutaj?
Tutaj.
Tu?
Tu.
<laughs> O co chodzi?
ここにいる納豆菌を利用して納豆を作ります。
O, w ten sposób, okej.
うんうん。本当は稲わらを使うんだけど、稲わらに一番納豆菌が多い。でも今の時期ないから、まあこのビワの葉というのにも納豆菌が結構いるっていう話を聞きまして、この葉っぱを取り寄せました。
No ciekawe, czy w Polsce można zrobić na to, bo to trzeba takich liści, tak? Albo mm, też źdźbła ryżu, prawda?
Mm, nie wiem. Bakteria natto jest tylko w Japonii.
Hmm. No to jest ciekawy temat.
Mm.
No, wiem, że w Polsce robią natto. Jestem ciekaw, skąd właśnie mają tą bakterię natto, prawda, żeby zacząć tą fermentację.
Mm. Mm.
No trzeba by sprawdzić ten temat. Jestem ciekaw, czy dałoby się zrobić fabrykę natto w Polsce.
一応そのパウダーの状態になって売られてる納豆菌があるから、それをポーランドに持ってけば作れると思うんだけど。
Tak, no bo liści nie można zabrać, nie? Chyba jest nie, nielegalne, nie wolno takich rzeczy no, przewozić.
うん。消毒します。ごふん以上これを煮ることで納豆菌以外の雑菌を殺す。納豆菌はきゅうじゅうど以上になってもすごい強い菌なので生き残るので、これね、納豆菌だけを残す。Degustacja.
Może być?
Mm, bardzo dobre. Chcesz?
Pewnie, dawaj. Mhm. Pycha.
Pycha.
No.
Tak.
Będzie dobre natto.
Mm.
Bakteria natto potrzebuje powietrza, żeby mogła pracować, więc wkładamy najpierw te liście do takiego drewnianego pudełka, jak do bento, prawda?
Mm.
Dzięki temu powstanie natto. I teraz dodajemy soję na to. I jeszcze przykryjemy jedną warstwą liści. I natto zacznie pracować.
Tak.
Natto bento.
<laughs>
<laughs> Ja sono natto kin ga utsuru te koto.
そうそうそうそう。
Aha.
うん。
Niesamowite, nie? No ja pierwszy raz to widzę. Chyba nie widziałem, jak Aiko to robiła.
To jest to bardzo s- tradycyjny sposób.
Poprzednim razem natto u mnie nie było. Mhm. No, tak w dawnych czasach Japończycy robili natto, nie? Coś w tym stylu.
Bakterie natto, proszę, gabatte.
Zamykam. Aiko, jedziesz na kemping, że potrzebujesz śpiwór?
Mm. Camping, idziemy do campingu.
A propos kempingu, jedziemy w lutym na wycieczkę kamperem na półwysep Izu.
Aha.
Specjalnie na urodziny Aiko.
A, tak, tak. Mm.
Tak, dwudziestego lutego Aiko ma urodziny, to zrobimy kemping. Zapraszam na jakiś stream, trochę odcinków zrobimy też z półwyspu Izu w lutym. Zapraszamy serdecznie na taką miniserię później.
No, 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 no.
Psy nie jedzą natto, Rin.
これからにじゅうよじかん、この納豆を約よんじゅうどの環境に置くことで発酵させます。そのためにこれ、あの、あったかくなるやつね。その上に置いて、
Nie do śpiwora? <laughs> Natto dobranoc.
納豆ドブラの。これ夏だったら、この電気のやつはいらない。普通に暑いから、日が当たるところとかに寝袋にくるんで置いとけば発酵するそうです。
No, to na rezultat musimy trochę poczekać. Później pokażemy w odcinku.
えー、
To nie koniec niespodzianek na dzisiaj. Mamy także tsukemono przygotowane wcześniej przez Aiko.
うん。
E, co to jest? Nukazuke, tak?
ぬか漬け、to jest ぬか漬け。
Mm.
秋につけたぬか漬け。
O, jaki zapach już.
あ、もういい、いい匂い、パフね。
Mm, czuć, no.
優秀。
Mm. Co tam wyciągniesz? Trochę to wygląda jak takie błoto. <laughs> To jest nuka. Nuka to są wiórki pozostające po um, polerowaniu ryżu. A jak macie czysty ryż genmai i żeby go normalnie zjeść, prawda, jako biały ryż, no to trzeba tą zewnętrzną część e, polerować, ściąć. I to są właśnie te, te wiórki, to co pozostaje i można to także wykorzystać właśnie do robienia marynatów tsukemono, czyli właśnie nuka, nukazuke. Super. Co to jest, Aiko? Daikon?
大根。
Rzodkiew.
うん。
Piękna, piękna, uwielbiam daikon. Jak widzicie, mamy fabrykę różnych japońskich tradycyjnych wyrobów już tutaj. Aiko strasznie się wkręciła w to i ciągle się uczy czegoś nowego. A no i super, bardzo mi się to podoba. A też pyszne to jest w ogóle, <laughs> więc bardzo mnie to cieszy.
うん。To jest moje nowe hobby.
<laughs> Dobre hobby, to mi się podoba.
美味しい。
To wygląda. Dobre?
Bardzo dobre.
Taki mas. Mmm. Daikon ekstra chrupie, uwielbiam to. Lekko kwaśne. Ekstra, to by do, pasowało dobrze do sake też. <laughs>
肉豆腐 gotowe.
Mmm. Samą porę, bo już umieram z głodu. A itadakimasu.
いただきます。Smacznego.
Wygląda przepysznie.
うん。
No, próbujemy. Niku dofu. Chyba jeszcze Aiko tego nie robiła.
Mmm. Faktycznie trochę jak nikujaga. Podobny posmak.
<laughs>
Bardzo dobre.
To nie jest pierwszy raz.
Nie pierwszy raz?
Nie.
Okej, to dawno nie było w takim razie. Ja mam słabą pamięć, więc nie pamiętam. <laughs> Bardzo dobre. Super naprawdę.
Incha. Incha.
Eee, Rinek wyczuł jedzenie i też już zaczyna obok tak się denerwować. Zaraz coś damy, zaraz coś damy. Daj nam skończyć odcinek, okej, kolego? To my się bierzemy za to pyszne jedzenie, zanim nam Rinek coś tutaj podwędzi. A zaraz wam Aiko pokaże, jak wyszło to pyszne natto. Zaraz, no.
Mhm.
Pojutrze. <laughs> Trzymajcie się, cześć.
Dobra, otwieramy.
Roboty. Jak wyszło? Nie, ale to jest mój ulubiony śpiwór.
Co?
Mam nadzieję, że nie będzie śmierdział później.
<laughs> Nie śmierdzi.
Ile on kosztował? Drogi jest.
Jest w porządku.
A, to ciepło jest.
Mhm.
Okej. Pudełko cieplutkie. Zobaczymy, co w środku. Otwieramy. U, jaki aromat.
Jak to wygląda? O.
O, jest troszkę ten.
Mhm, mhm.
Lepkie. Uuu, no już przypomina natto.
O, o, <laughs>
Jest, jest, jest troszkę. <laughs> O, chyba działa eko.
Pachnie jak na to?
Mhm.
O, wygląda fajnie.
Co teraz? Do lodówki?
Lodówki, tak. Proszę wieść do lodówki.
Okej.
Dobra, na to jest gotowe?
Możemy otworzyć.
Otwieramy.
Sprawdzamy, jak wygląda po kilku dniach. Uuu.
Pachnie?
<laughs> Wow.
<laughs>
Oj tak. Oj pachnie. Oj, bardzo się klei. Jest neba neba. Dużo, dużo, tak.
O,
Się klei. Są takie nitki pajęcze.
Ninja się interesuje się. <laughs>
<laughs> Taki ładny kolorek. Zobaczcie, jak wygląda.
Uuu.
No, wygląda super.
Mm.
To próbujemy? To nakładamy. Dobra. A, olej sezamowy. I sos sojowy, tak?
Tak.
Chyba za dużo. Mieszamy. Wiedziałem, że tak łatwo można zrobić natto w domu.
Hmm.
Itadakimasu.
はーい。
Mmm. Dobra.
Jak ci smakuje? Smakuje jak prawdziwe natto?
Mhm. No absolutnie.
Mm.
Mm, ten sosik dobry, fajny, tylko się. Fajnie chrupie.
Hmm.
Mm. Ekstra jest.
かなり粘ってるね。いい感じ。おー。
Wow.
Wygląda fajnie. Super.
Wyszło nieźle.
Nie. Success. Mm.
Dobre, nie?
Mm, dobre. Mm, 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 mm. めっちゃ美味しい。見てこれ。見て。
<laughs>